Ha, dobry, dobry. A taki szybciutki filmik. Odnośnie tego, co się u mnie dzieje. Trochę walczę z ogródkiem. Tutaj już sobie jeden mauser, drugi mauser czekają na przystosowanie. To jest mały wariat, który mi spokoju nie daje. Próbowałem to psa uwiązać na lince stalowej, ale nie wiem, na ile ona wytrzyma przy nim. Trochę kartonów, bo sobie robię takie inspekty, ale to do inspektów zaraz dojdę. Na razie troszeczkę walki było jeszcze z koszeniem. Jeszcze nie skończyłem całkiem. Tak to pięknie wygląda. Część już wykosiłem, bo potrzebowałem sobie zrobić odrobinę miejsca. Ksieł, nie skacz, nie skacz, nie skacz, zasrańcu. Tak. Tu czy nie tu? Najpierw do inspektów chyba jednak podejdę na szybko. Jeśli chodzi o inspekty, co to jest? Nie wiem, co to jest. Inspekt to jest w ogóle coś innego niż to, co faktycznie ludzie nazywają inspektami, z tego co wyłapałem, ale nieważne. Generalnie chodzi o to, że robimy taką skrzynię, która będzie sobie trzymała sporą ilość ziemi, gdzie te chwasty, które są normalnie w tym, nie będą chciały tak jakoś podchodzić. Będzie nam to wyżej, więc będzie wygodniej. Będzie też na szerokość tak, żeby można było rękę sobie wystawić i nie będzie z tym problemu. Nie wiem, na ile dobrze to robię, bo dopiero się uczę. To jest moja pierwsza skrzynia. Gdzieś tam znalazłem trochę drewna takie, które już zaczyna powolutku gnić. Widziałem, że ono nie było niczym impregnowane, więc wrzucam. Na dno poszły kartony. Tam podobno jakoś dżdżownicki sobie lepiej na tym pracują. Trochę trawy rozsypałem, którą miałem właśnie z koszenia. Trochę tych takich desek. Zamierzam jeszcze trochę patyków tam nawrzucać, tego typu rzeczy. Później na to pójdzie odrobina ziemi, którą będę kopał zaraz z tamtej wielkiej dziury. Na to wszystko tam jeszcze mam coś takiego jak kompostownik, o tu. I będę sobie troszeczkę tego kompostu wrzucał. Mam tam jeszcze jakiś nawóz, kupiłem typu kurzeniec i będę sobie to później przykrywał. Jeszcze przemieszam z workiem ziemi, tej ziemi. Tak, jak klasyk powiedział. Mam w planach tutaj jeden taki inspekcik. Tutaj byłby drugi. Tu mam takie malutkie drzewko, więc ono może kiedyś da odrobinkę cienia, ale pewnie jeszcze trochę to potrwa. Tutaj w planach jest drugi taki sam. Tutaj większy dystans.
Nie wiem, co mu jest, ale rośnie. Będę musiał je troszkę wyprostować, tylko że muszę jeszcze tam parę innych tematów ogarnąć dookoła domu, zanim je sprostuję. Mam trochę drewna takiego, które przerobię sobie na takie cieńsze patyczki, które po prostu zabiję tasiemką i w ogóle będzie się prostowało. A tutaj był swego czasu ogródek i tu będzie jeszcze jedna skrzynia i tutaj będzie jeszcze jedna skrzynia. I na tych skrzyniach tam na pewno chyba truskawka, znaczy na pewno truskawka, na pewno jakieś zioła, na pewno pomidory koktajlowe. Ale nie wiem, co tam jeszcze się wrzuci, coś się jeszcze wrzuci. Gdzieś tu jeszcze parę drzewek mi rośnie, tam jest jedno, to pokazywałem, tutaj jest jedno. Tu jest jedno, tam jest jedno, tu jest śliwa, to wiem, tu jest jakaś wiśnia. Tutaj mam jeszcze jedno drzewko, tutaj jest jeszcze jedno drzewko. Tutaj mam jakiegoś, co to było, leszczyna. Na razie w postaci krzaka, ale słyszałem, że fajnie to się prowadzi jako drzewko małe, więc może od przyszłego roku zacznę to tak jakoś przycinać. W ogóle trochę marne te drzewa. W ogóle to miałem to jeszcze jedno drzewko sobie tutaj siedziało, ale się okazuje, że nornica mi zaczęła się brać za korzenie. Tutaj sobie jest aronia coraz ładniejsza, też w formie krzewu, ale chyba ją lekko rozsadzę w dwa takie i drzewka będę prowadził. Ja mam jeszcze jarzębinkę, która będzie dla ptaszysków. Tu będzie druga jarzębinka dla ptaszysków. Jest ten cały berberys. Z berberysu dobry dżem wychodzi. Tak, mi posmakował. Taka dziwna konstrukcja, bo musiałem coś na szybko zrobić, żeby pies tam dalej nie biegł. A nie miałem innych rzeczy, więc no, potrzeba matką wynalazku. Ale działa. Ważne, że pies tam dalej nie biegnie. W sumie to owca, a nie pies. Wracając tutaj, kopię już sobie dołek. Nie na siebie, na coś innego. Musiałem się wykosztować i taczkę sobie kupić, bo do tej pory nie byłem. Nie miałem. O tak, tu jest mniej więcej jakiś metr, metr 20. Jeszcze będę chciał to poszerzyć z jednej i z drugiej strony na ten sztych, bo troszeczkę chyba za wąskie, ale nie wiem jeszcze. Jeszcze się zastanawiam. Ale to dzisiaj wyjdzie decyzja. Mam ochotę, żeby też woda tutaj troszeczkę płynęła, więc prawdopodobnie jeszcze tutaj jakiś taki maluteńki sobie takie podwyższenie zrobię, żeby taki sobie strumyczek tam mógł spływać i tak, żeby lekko chlupotało. Gdzieś tu jeszcze jakoś prąd będzie trzeba dociągnąć, ale coś wykombinuję. I co? I tutaj no na 1,60 m głębokości w tamtej części, żeby ewentualne rybki mogły sobie tam przeżyć w zimie, gdyby już tak mnie natchnęło. Oczko będę wykładał folią. Ares, zostaw!
Co za żarłok. Ja myślałem, że krety i nornice mi zniszczą drzewka, ale ten to chyba będzie szybszy. Ech, będzie trzeba mu tą linkę przestawić, no ale... Albo parę razy krzyknąć, to w końcu się może uspokoi. No, wracając, tutaj będzie sobie oczko. Co do samego oczka, to jeszcze troszeczkę pracy mnie tam czeka, ale robię teraz inne rzeczy. Pozyskałem trochę takiego kiepskiej jakości drewna. Mam też troszeczkę lepszej jakości drewno. Z tego lepszej jakości sobie ogarniam parę tematów. W ogóle nawóz kupiłem w tych mauzerach, więc czemu nie skorzystać? Spuściłem, teraz sobie kwiatki podlewam tym. Znaczy te roślinki. Na razie jeszcze nic się nie zgniło, nie spaliło, więc chyba to jest dobry nawóz. Nie wiem, uczę się. No a ja w tej chwili walczę, póki jest jeszcze odrobina pogody jakiejś sensownej, o takie coś. To jest sobie takie malutkie 3 metry sześcienne pojemności. No taka, nie wiem, drewutnia niekoniecznie, taki składzik po prostu, takie zadaszenie, taka wiata na drewno, żeby sobie schło. To drewno bez problemu mi się tutaj zmieści. Kot miauczy. No a ja sobie teraz właśnie dłubię, maluję deseczki, te takie poprzeczki, które będą na podłogę i które będą na boczne ścianki. Tu są wymalowane już, wyimpregnowane tym takim przeciwgrzybiczym. Jest położona też warstwa już z kolorkiem. Taki mi się podoba, więc taki zastosowałem. Impregnat jest, to jest, jak to mi tłumaczyli, to wnika w drewno na grzyby, pleśnie i tym podobne rzeczy. A później jak to już sobie wyschnie, można położyć jedną albo dwie warstwy, to później jest nie tu. Oto tutaj mam taką wersję już z kolorkiem, to jest impregnat już tworzący powierzchnię. On już tak mocno nie wnika w środek. No i tutaj mam deseczki do pomalowania. Tutaj jest jeszcze część tych elementów też do pomalowania. Całość oczywiście, o właśnie, posadowiona na płytach betonowych. Pod spodem żwirek, jak to przesuwałem, to oczywiście mi się płyty trochę rozjechały. Ale to nic tutaj nie musi być jakoś idealnie. Jak będę to dosuwał do ściany, jak już skończy się malowanie, to wtedy to poprawię te płyty. No, a tutaj jeszcze się pochwalę jedną rzeczą. W tamtym roku założyłem i w sumie nie ma źle, bo się to całkiem nieźle trzyma. To jest zakręcone, zakręcone. Tu sobie zrobiłem taki podwójny kranik. Tu jest filtr.
To jest też fajna rzecz. Jeszcze można do tego wynalazku zastosować jakiś element, który może na przykład dawkować nawóz płynny. Nie wiem, jak to do końca działa. Na razie nie potrzebuję. I co to jest? To jest sam początek linii kroplującej. Tutaj jest jakiś tam filtr, który ma, no właśnie, filtrować z jakichś tam ewentualnych zanieczyszczeń, gdyby coś się dostało. No, jak to jest spięte, to się nie dostanie, no ale tutaj czasem się zostawia rozpięte, więc jakieś mrówki się dostają i tak dalej. Więc żeby taka mrówka sobie po prostu nie odpłynęła i nie dotarła do zaworku, który już kropluje, to jest właśnie to siteczko tam po drodze. Jest to taka plastikowa, dosyć sztywna rurka, w której się po prostu robi otworki. No i ta rurka została przeze mnie położona w tamtym roku. Tu już nie wiem, gdzie idzie, tu jest kawałek następnej rurki. I tak sobie po kolei w tym miejscu on się rozchodzi w trójniku na tą stronę i w tą stronę i idzie sobie dwoma rzędami. I tak tutaj mam, a tu. Tak, tu. Tu jest jeden rząd malin i tutaj jest drugi rząd malin. Ten drugi troszeczkę lepiej sobie radzi. One w sumie wszystkie były posadzone na jesień, więc dopiero zaczynają się podnosić. No i tutaj sobie leci, o, jest widać kawałek linii. I tutaj jest taki zaworek, który jest po prostu wkręcony bezpośrednio w tą rurę. On tam jest jakoś tak skonstruowany, że tam jest taka jakaś kuleczka i powoduje on dawkowanie wody w postaci takich kropelek, a w ilości 2 litrów na godzinę przy jakiejś tam rozpiętości ciśnienia od 2 atmosfer bodajże do 6. A tamten filtr ma jeszcze właśnie jedną ważną, jeszcze jedno ważne zadanie, mianowicie zbija ciśnienie do 1,5 atmosfery. Chodzi o to, żeby po prostu te wszystkie elementy, no żeby ich nie wydmuchało za jakiś czas. Tutaj jeszcze nie jest przekoszone, także jeszcze troszkę mi zejdzie, żeby ten cały temat ogarnąć, ale lecą sobie dwie linie kroplujące. Teraz na razie, o, tu jest kolejny, ten, gdzie to jest? O, tu takie malutkie pomarańczowe. I jak będzie bardzo sucho, to po prostu od czasu do czasu będę sobie to odpalał. A za jakiś czas planuję to przerobić, żeby właśnie ta woda schodziła sobie z mauzera. Rewelacyjne rozwiązanie. Na chwilę obecną po całej zimie ten przewód ogólnie zimował w ziemi, więc nie uszkodziło go. Jest dobrze. Tu jakieś śmieci leżały. Nie uszkodziło go. Trzeba będzie tylko poprawić, bo nie wiem, czemu się poprzesuwał. Musiałem coś tutaj robić najwidoczniej. No i tutaj dalej ta linia kroplująca sobie leci do porzeczek, a w tym miejscu gdzieś te malinki jeszcze. No dobra. Chyba kilka malinek dostało deskami, ale one i tak mizerne były. Coś się uratuje.
Czasem się zdarza. Gdzieś się zagapiłem w ferworze walki z tymi deskami. O, tu jest kolejna malinka. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie pamiętam, w którym miejscu, ale gdzieś tutaj jest zrobione rozgałęzienie i są jeszcze puszczone do drzewek. Chodzi o to, że te drzewka, ładne pączki już zaczynają puszczać. Te drzewka w tamtym roku dosyć dobrze mi przeschły. Nie chciałbym, żeby to było dokładnie to samo. Chciałbym, żeby jednak dały troszkę owoców. Wobec tego no, drzewka też dostały linię kroplującą. Tamta linia kroplująca gruba, ona jest w stanie puścić bodaj 2000 litrów na godzinę, więc całkiem sporo. No i oczywiście to się rozdziela na te punkciki kroplujące. A, tutaj jest. Tu idzie, tu następna, to śliwy. Jest jakaś śliwa, później mamy, to chyba była wiśnia, z tego co pamiętam. Kiedyś się nauczę to rozpoznawać po pąkach. Na razie to jednak jedynie muszę wierzyć, że faktycznie to jest jakaś wiśnia i ktoś to takie coś. Tak. No i tutaj sobie leci ta linia kroplująca. Trzeba na linkę uważać, żeby nie obciąć sobie głowy. I tutaj, tutaj, nie tutaj. O, tutaj jest, o, tak. Tutaj jest zakończona ta linia. Taki dosyć partyzancki sposób, ale jest to sposób wystarczający. Po prostu załamane jest, złapane trytytką, żeby to się nie przedostawała tam woda. I tutaj jest taki trójniczek. I ten trójniczek idzie już do cienkiej linii. Możemy sobie zrobić tutaj na przykład jeszcze jedno odejście, gdzieś pojechać w tamtą stronę, jakbyśmy chcieli, tutaj w tamtą stronę. Tutaj jest, akurat nie miałem tej już grubszej linii, więc puściłem cienką, ale ona też jest wystarczająca. No sobie tu, do tego drzewka, tu do aronii, tam do jarzębinki, do drugiej jarzębinki, później zawraca do tego drzewka, później tam leci gdzieś do tego drzewka, a tamte dwa drzewka są zasilone z tamtej strony. Już nie pamiętam dokładnie, jak to było. Fajna sprawa, bo o właśnie, tutaj było koszone. Kosiarka normalnie jeździ, to sobie wlazło na tyle głęboko, że kosiarka mi tego nie wyrwie. Nie powinna wyrwać. Więc no jest szansa na to, że to będzie się trzymało. W przypadku tej cienkiej linii jest to o tyle dobre, że ona się wchodzi z jednej strony, wychodzi z drugiej strony, więc nawet jakby mi kosiarka złapała, to jest szansa na to, że po prostu wyrwie ten kawałek węża. A wąż, cóż, no nie jest jakoś specjalnie drogi, więc może nie zbankrutuję z tego powodu. Węża oczywiście nie kupuję oryginalnego gardenowskiego, ale mając już doświadczenia poprzednich lat, iż biednego nie stać na tanie rzeczy, to nie kupuję jakichś tam tych mil, coś tam z kastoramowych czy innych wynalazków, tylko po prostu biorę te podzespoły Gardeny.
No jakość jednak jest zauważalnie lepsza. O, tutaj jest kolejna ta taka gardena. Jakość jest zauważalnie lepsza. I jestem bardzo z tego zadowolony. Co prawda nie są też tanie, tamte kastoramowe, obiowe i tak dalej, one są jednak odczuwalnie tańsze, ale jeśli faktycznie ma mi to wytrzymać zdecydowanie dłużej, to ja wolę zapłacić po prostu raz i się ucieszyć. No właśnie, tutaj słabo widać, ale tu jest na zaworku napisane 2L, czyli 2 litry na godzinę. Jest 2L nawet przez H. Są też zaworki 4 litry na godzinę, można sobie zafundować. No i ja to zostawiłem na cały sezon, albowiem i ponieważ po prostu odpinając wodę, przyłożyłem tam z kompresora, przedmuchałem to solidnie, więc nawet jeżeli tam zamarzła jakaś woda, to raczej nie powinno tego uszkodzić. O, tak się chwalę. Tak się chwalę, co się dzieje u mnie w ogrodzie. To jeszcze szybko na zakończenie, swoją drogą. Jak dobry Chińczyk, to dobry Chińczyk. Ale nie o tym. Ciekawe, gdzie jest kot. Kot głupi jak ta koza, bo kot się potrafi nawet na takim 5-metrowym sznurku skrócić do 15 cm. No tak, tak, tak. Zaraz cię uratuję. Zaraz cię uratuję. Jakbyście chcieli... Coś ci... Hej, tygrys, tygrys, tygrys. Chodź, chodź, skakuj. O tak. Ała, pazury ty masz. To całkiem ostre. Jakbyście chcieli troszkę więcej filmów z ogrodu, z mojego majsterkowania, to na pewno będą, bo planuję jeszcze parę zdań nagrać w temacie fotowoltaiki, którą właśnie to tworzę powoli. Złaź, złaź, puszczaj! Ech. Ale to nic, to innym razem. O. Kot, uśmiechnij się. Nie chcę gadać. No dobra.